Kur... Cześć! Jak widzicie, mój warsztat przeżywa małe usprawnienia. Dlatego dzisiaj przeniesiemy się na zewnątrz i zrobimy sobie fajny letni projekt. Wiatę na rowery. Hmm? Co wy na to? Chodźcie ze mną.
Mój podjazd w lecie zazwyczaj wygląda jak siedziba proekologicznego gangu motocyklowego. Synowie anarchii, ee, wróć, synowie ładu i porządku, sezon ósmy. Postanowiłem więc rozwiązać ten problem i na wolnym kawałku podjazdu zbudować zadaszony parking. Zacząłem od wbetonowania kotew. Następnie przygotowuję sobie tymczasowe stanowisko pracy. Można działać. Kantówki maluję na czarno impregnatem do drewna, a następnie mocuję je do kotew. Wstępnie za pomocą listew i gwoździarki pneumatycznej pozycjonuję je w pionie. Zaznaczam wymiary i kąty przycięcia kantówek. Do tej pracy wystarczy mi tylko ukośnica i wkrętarka. Poziomuję wózek i przycinam kantówki na wymierzoną wysokość i kąt. Teraz odznaczam długość kantówek na zadaszenie. Przycinam i wstępnie montuję na miejscu. Lekkie szlifowanie i maluję je na ten sam kolor.
Ostatecznie przykręcam je do pionowych kantówek. Za pomocą ścisków ustawiam poprzeczne kantówki na miejscu i całość skręcam ze sobą. Montuję jeszcze środkową kantówkę, przykręcam i maluję pod kolor. Przygotowuję teraz deski na zadaszenie. Wystarczy tylko malowanie, bo ich długość była w sam raz, nie musiałem ich przycinać. To są deski boazeryjne na piórowpust. Bardzo przyjemnie się je montuje. Przykręcam je wkrętami od góry. Cała konstrukcja jest jeszcze mało stabilna. Ale jak zamontuję wszystkie elementy, to powinno być sztywniutko. Ale mimo wszystko dla wzmocnienia konstrukcji montuję jeszcze miecze. Odmierzam, docinam i przykręcam.
Impregnuję zadaszenie drugiej strony. Na całość na koniec będzie ułożony gont bitumiczny, więc zabezpieczenie raczej solidne. Jak tu jeszcze jesteś i podoba Ci się mój kanał, to rozważ zasubskrybowanie. Daj też lajka lub skomentuj dla zasięgów. Będę Ci ogromnie wdzięczny. Teraz odmierzam poprzeczne listwy do wykończenia ażurowego. Listwy docinam na odpowiednią długość. Poziomuję pierwszą listwę i przykręcam. Następnie za pomocą odcinków z tych listew ustawiam dystanse i przykręcam kolejne listwy. To samo wykonuję na ściankach bocznych, dbając o to, żeby listwy schodziły się na tym samym poziomie. Narożniki maskuję kątownikami drewnianymi. Teraz zabieram się za montowanie gontów bitumicznych. Jak widać, zabieram się od dupy strony.
Rządek porządku powoli dach nabiera wyglądu. Test obciążeniowy dachu wypadł pozytywnie. Wytrzyma ciężar jednego nuba na metr kwadratowy. Brzegi dachu zabezpieczam kątownikiem aluminiowym. Mocuję go na uszczelniaczu do dachów oraz przykręcam wkrętami farmerskimi. Ach, to już koniec. Tak prezentuje się gotowy parking. Dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia.